3 minus prawy przy płocie. 20. 2 lewy późno. Do 4 prawy. 30. 2 lewy późno. 30. 2 lewy trzymaj. Do 2 prawy otwarty. 40. 2 lewy krótki trzymaj. 2 lewy krótki trzymaj. Za mostkiem 5 prawy trzymaj, w 2 trzymaj. Do 2 plus lewy. Do prawy. Do 3 minus trzymaj. Do 5 prawy w 3 plus otwierający. W 3 fit na drzewie trzymaj. Za szybko Herbie. Do 3 lewy otwierający. Fit trzymaj. Do 3 lewy otwierający. 4 szybki przy płocie. 20. 3 prawy długi trzymaj. 3 prawy długi trzymaj. Do 5 lewy w 3 na słupie. Bardzo długi otwarty. Do szczytu. 3 prawy na słupie. Do szczytu. Za szczytem 20. 3 plus lewy trzymaj. Do 2 prawy na mostek trzymaj. 40. 4 prawy szybki trzymaj. 33 minus prawy późno przy domu trzymaj. Do 2 lewy za barierkę. 2 lewy za barierkę. Do prawy 10, 90 lewy na mostek. 90 lewy, lewy, lewy na mostek. 10, 5 prawy w 2 krótki ciąć otwierający. 2 krótki ciąć otwierający w 3 trzymaj. Do 3 lewy otwierający. Do 4 plus prawy pod górkę. 4 plus prawy pod górkę. Na górce 5 prawy krótki trzymaj prawej z uwagą 200. 3 minus lewy. 3 minus lewy. 50. 4 prawy krótki. 33 plus lewy. 100. 3 prawy krótki trzymaj. 3 prawy krótki trzymaj. Do 5 lewy do szczytu. Za szczytem 4 prawy szybki krótki. 53 prawy krótki na drzewie przytnij. 300. 3 lewy długi otwierający. 3 lewy długi otwierający. 20. 4 plus prawy w 4 fit przy słupie. 4 plus prawy w 4 fit przy słupie. 43 minus lewy. 50. 5 prawy w 2 plus fit trzymaj głaz. 5 prawy w 2 plus fit trzymaj głaz. Do 2 lewy przy drzewie. 50. Lewy do 5 prawy w 3 fit na płocie trzymaj. 3 fit. 5 prawy w 3 fit na płocie trzymaj. 24 plus lewy 30. 3 minus prawy krótki. 100.
Prawy do 4 plus lewy. Do 4 plus lewy, 30, szczyt za szczytem 30, hak prawy za wysepkę. Hak prawy za wysepkę. Syf. Do 4 lewy w 2 trzymaj. 4 lewy w 2 trzymaj, do 2 prawy ciąć, w 2 krótki nie ciąć. W 2 krótki nie ciąć, 50. 3 minus prawy trzymaj, do 2 plus lewy otwierający długi. 2 plus lewy otwierający długi, do 5 prawy. Do 5 prawy w 2 fit trzymaj. Do 5, 2 fit. 30. 3 plus lewy. Do 4 plus prawy. 200. Przy drzewie 3 plus prawy. Przy drzewie 3 plus prawy. 50. Uwaga, 4 plus lewy. Znak Janice. Od znaku 22 lewy. Późno. 50. 3 minus prawy otwierający. 50. 4 plus prawy. 40. Uwaga, 3 minus prawy krótki trzymaj. Do 2 plus lewy syf. Do 2 plus lewy syf. 3 minus prawy krótki trzymaj. Do 2 plus lewy syf. 30. Sekwencja. Prawy do lewy. Do 3 prawy trzymaj. 32 plus prawy późno trzymaj. 2 plus prawy późno trzymaj. Do 2 lewy trzymaj. Do 3 minus prawy. 200 prostój. Lewy do prawy krótki 50. Uwaga, przekładaj 3 lewy przy domu. Do prawy, do lewy, do minus 3, do 3 minus prawy krótki trzymaj. Uważaj, 20. 2 plus lewy trzymaj. 2 plus lewy trzymaj. Przekładaj 3 prawy przy płocie. Przekładaj 3 prawy przy płocie do lewy, do prawy 30. 3 plus lewy, do prawy 40. 3 plus prawy przytnij 30. 3 plus lewy plus 3 plus lewy długi. Do 3 minus prawy ciąć, syf. 200. Szczyt śmiało, 200 prostój. Hopa kępa drzew po prawej, najedź prosto. Za hopą 4 lewy szybki. 4 100. 100. Szczyt za szczytem 3 minus prawy trzymaj. Do lewy. 100 prostój. 3 plus prawy późno. Do 3 lewy. Do 3 prawy. 50. 3 prawy. 50. 5 prawy. 80. 5 lewy w 3 fit. 5 lewy w 3 fit. Syf. 200 prostój. 4 plus lewy krótki. 70. 3 lewy trzymaj. 3 lewy trzymaj. Do 3 plus prawy otwierający. Do 3.